Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Dying Light Stay Human, czyli drugą część kultowej serii o zombiakach polskiej firmy Techland. Słuchajcie, szczerze powiem, nie mam pojęcia, gdzie tu jesteśmy. Dobra, mamy, mamy rewolucja w rozmowie z Albertem. Okej, więc idziemy porozmawiać.
Mamy dzisiaj dużo zamówień, ale powiedz, czego potrzebujesz?
Oczywiście, może niczego, rozmowy.
Ej, Alberto! Coś słaby ten nowy pancerz. Nadaje się prędzej dla żuczków niż ludzi.
No, za cienki jest.
Filistynie! Skorupy żuków są bardzo mocne. Ten pancerz to doskonałe rzemiosło. Z najlepszych materiałów. Wzmocniony.
O, o, jeszcze chwila i para mu buchnie z uszu.
Uwaga, zaraz wybuchnie!
Tytanem. Wzmocniliśmy pancerz tytanem, który znaleźliśmy na złomowisku. Dlatego jest lżejszy i lepiej chroni. A wy nie musicie być takimi dupkami.
O, dlaczego nie mówiłeś od razu? Zobaczymy.
Dzięki, Vincenzo, nie musiałeś.
To nic takiego, tato.
A, a je, jeśli o ciebie chodzi, to, to były ostatnie tytanowe kamizelki.
Nie szukam pancerza. Sophie mnie wysłała. Macie przedstawić mi jakiś plan.
Plan? Mój plan? Karl się zgodził. Karl się zgodził. Słyszysz, Vincenzo?
Nie Karl, Sophie. Podzielicie się nim, czy mam zgadywać?
Wiatrak. Chcemy rozwalić wiatrak.
Bingo! Wielki wiatrak, który zasila kwaterę główną espeków. Ale najpierw potrzebujemy ładunków, które Jack i Joe zostawili w wieży ciśnień. E, e, przyniesiesz je nam, pielgrzymie?
Jak go rozwalimy, padną wszystkie lampy U V w kwaterze espeków.
Zarażeni będą mogli ich zaatakować. Old Villedor znów będzie wolne. A ty e, będziesz miał e, wolną drogę do... E, e, no, no wiesz, no, przez chemiczny zwał i dalej do... do e, jak to się nazywało?
Central Loop.
Do Central Loop, właśnie.
Skąd wiecie, że S P się wycofa i nie zemści?
Bo to tata zaprojektował ten wiatrak. Zna go jak własną kieszeń. A to jedyne źródło energii bazy S P. Bez niego S P C nie przetrwają w Old Villedor ani jednej nocy więcej.
A, ale musimy działać szybko, zanim stróżowie prawa zorientują się, co, co, co planujemy. No to, to, to piszesz się?
Okej. Możemy zadać pytanie, czy to jedyny sposób.
Okej, czyli wiatrak zasila wszystkie lampy U V S P-ków.
Tak, to prawda.
Wielu ludzi zginie.
Tylko jeśli S P nie podkulą ogona i nie zwieją tam, gdzie ich miejsce. To oni ukradli nam wiatrak. Był nasz. A, a kiedy Lukas i jego ludzie, kie, kiedy, kiedy przyszli... Ej, a niech to cholera!
Zajęli go.
Zajęli go.
W, właśnie! Zajęli go!
Bez elektryczności Aitor nikogo tu nie utrzyma. My mamy generatory, mniejsze źródła zasilania. Oni potrzebują dużego źródła zasilania. Będą zmuszeni do odwrotu. A zanim wrócą ze wsparciem z Central Loop, sami zablokujemy tunel. Ich dowódca, Jack Matt, nie będzie ryzykował walki w ciemnościach z renegatami i zarażonymi za plecami. Old Villedor znów będzie nasze, a ty dostaniesz się do centrum.
Więc nie mamy wyjścia, wchodzimy w to.
Dobra, zrobię to.
Okej, idź do wieży ciśnień. Użyjemy ładunków, którymi Jack i Joe próbowali ją wysadzić. Daj znać, jak dotrzesz na miejsce.
Trzeba wysadzić ten... Y, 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 no, wiatrak!
Okej, czyli udajemy się do wieży ciśnień, z której tak naprawdę niedawno wróciliśmy.
Go nam odebrał.
Okej, myślę, że nieco szybszym krokiem.
Zaskoczyli mnie. Skąd mogłem wiedzieć, że mają...
Kurde, dawno nie graliśmy.
Bardziej już chyba nie mogłeś tego przyjąć.
Gra daje sobie złe znaki.
Jak mam to zrobić?
Okej, do przejścia mamy jeszcze raptem dwieście metrów.
Się parę pomidorów albo czosnek.
Blokadę centrum od miesięcy nie widziałem.
Marchewka chociaż.
Wow. Mroczny zaułek. No dobra, idziemy dalej. Ponieważ nas interesuje wieża ciśnień.
Już czas, żeby Sophie stała się taką kobietą, jaką była jej matka.
Cholera, co tu się stało? Co się dzieje?
S P C szukali u nas broni. Znaleźli mołotowy i im odjebało. Zaczęli mordować wszystkich, jak popadnie. Zdaje się, że ktoś nas wrabia.
Kto? I gdzie są bomby dla Alberto?
Trochę udało nam się wysłać. Kurierzy meldowali, że są koło Star Square, a potem cisza.
Okej, czyli ruszamy na Star Square.
Alberto? Ładunków nie ma. Idę na Star Square. Tam ostatnio się meldowali.
O, o Boże.
No właśnie.
Aiden,
Ta.
bo, bądź ostrożny. Ktoś nas sprzedał. Znajdź ładunki. Be- bez nich plan weźmie w łeb.
Robię co mogę.
O, shit.
Odezwę się.
Okej. Trochę to zabolało, ale daliśmy radę. A to tutaj. On tak się rozpędził. A to było tutaj.
Jest tu kto?
Pewnie. Jeszcze ktoś?
Pomocy!
No przecież już.
Dawaj. Amigo, ale rozwałka.
S P C was zaatakowali?
Przeszukali wszystko. W końcu znaleźli bomby. Mieli cynk.
Zabrali wszystkie?
Nie wiem. Nagle się wystraszyli.
Co? Gdzie ładunki? Ej!
Mm, no były na podwórku. Chodź, może coś zostawili. Dobrze, że przyszły gryzonie. Wszyscy uciekli, a bomby mogli zostawić. Dlaczego ich nie ukradli? Mieli je pod nosem. Głąby.
Wow.
Kurwa mać!
No proszę. Mamy starego znajomego, z którym już walczyliśmy. Miał pecha, kumpel. Będzie boom. Okej, tutaj żadnych bomb nie ma. Teraz się zbiegną.
Okej, tam mam jeszcze jednego typa. Okej, postaramy otworzyć. Przeszukujemy kolejne kufry. Okej, mamy bombę. Na świętego spokoju przeszukamy resztę. Podnieść. Odpalamy. Okej, wygląda na to, że mamy spokój. Mieliśmy aż, aż ich tutaj trzech. Niedobrze. Nie wiem, dlaczego to auto wybuchło, ale ściągnęło tutaj kolejną partię gryzoni. Dobrze będzie przeszukać e, całą resztę. Zostało nam tutaj jeszcze mm, praktycznie trzy kufry. Ok, jest kolejny ładunek. To już chyba ostatni kufer.
Alberto, mam ładunki.
Wspaniale! Doskonale! Na, na, na co jeszcze czekasz? Wracaj!
No to idę.
Ok, wracamy do Alberto. Ok, stąd raczej nie skoczymy.
O, shit.
Wreszcie cię mam. To się zaraz...
Okej, kogoś tu mamy w bagażniku. Wszystko na to wskazuje. Postaramy się otworzyć zamek. Jednak się pomyliłem, nikogo tu nie ma. Okej, idziemy dalej w takiej sytuacji. Okej, dawno nie byliśmy po ziemi.
Cholerni renegaci.
Bazar tuż przed nami.
To zarażony. Jak dla mnie to dobrze mu tak. Niepotrzebnie kusił
No, można tutaj się naprawdę fajnie nabiegać. Wszystko wskazuje na to, że jesteśmy już na miejscu.
Dobrze ci widzieć.
Cały czas biegamy.
Będzie chciał sprzedać?
Alberto nie ma?
Gdzie jest twój ojciec?
Jesteś! Tylko dwa?
Resztę zabrali S P C.
Szlak! Niech to wszystko szlak! Przez tego zdrajcę nasz plan może się nie powieść. Musimy działać szybko!
A azotanu. Potrzebujemy nawozu. Zrobimy więcej materiałów wybuchowych. Nocni biegacze mają wszystko. A na pewno wszystko, czego potrzebujemy do zrobienia bomb.
Znam jednego gościa, mieszka na dachu. Przyjaciel, wróg, zależy.
Kilian. Znasz go?
Ten przyjaciel Hakona?
Tak, Kilian. Wyjaśnię, jak... No, jak to...
Znam drogę, dzięki.
Ciągle tu jesteś? Z- zwariowałeś?
Okej.
Idź do Kiliana.
Okay. No, dopiero co yy, dostałem takie informacje. Okej, znowu mm, w ciągłym biegu. Yy, mamy godzinę trzynastą czterdzieści. Okej. Okay. sto sześćdziesiąt sześć metrów. Więc musimy go odnaleźć. Oj. No słuchaj, sorry. Pomyliłem się. Okej, jest tutaj gdzieś przed nami. Patrzę, będzie mnie gonił. Okej, niech próbuję szczęścia dalej.
Kilian! Kilian! Tu Aiden!
No, wszystko wskazuje na to, że go nie ma. Okej, nie otworzymy, szukamy innego wejścia.
Jesteś tam? Kilian!
Okej, więc otwieramy. Kiliana ani śladu. Okej, czyli możemy przeszukać to miejsce. A, i kolejny wytrych potrzebny.
Jest i Hakon. Pewnie każdy myślał, że będą przyjaciółmi po grób.
Hmm, ale nie tego szukamy.
Mam. Alberto? Mam nawóz dla ciebie.
Tu Vincenzo.
Vincenzo, ledwo cię słyszę.
S P. Zrobili mi nalot. Nie mogę rozmawiać. Zdrajca.
Wszystkich nas sprzedał. Aiden, tata poszedł już do wiatraka. Tam się spotkajcie. Dołączę, kiedy tylko będę mógł. Upewnij się tylko, że tata dostanie nawóz.
Dobra, zrobię co mogę. Pośpiesz się.
Okej, czyli ruszam do wiatraka S P.
Nadal na mnie polują. Jestem w potrzasku, Aiden. Kolejny patrol. Musisz poradzić sobie beze mnie. Dołącz do ojca. Będę kontaktował się przez radio.
Ja i twój ojciec? Sądzisz, że to dobry pomysł?
Nie mamy wyboru. Pośpiesz się, proszę. Ten plan to dla mojego taty wszystko. Jeśli nie zauważyłeś, tata jest specyficzny i, i niedoceniany. To okazja do pokazania Karlowi, Sofii, całemu bazarowi, że się mylili co do taty, co do tego, do czego jest zdolny. Jeśli się uda, zostanie bohaterem bazaru. Zawsze chciał osiągnąć coś wielkiego.
Właśnie tego się boję.
Będę cały czas w kontakcie radiowym.
Halo? Vincenzo? Halo? Vincenzo, nie słyszę cię. Co? Co muszę zrobić?
Okej, jesteśmy na miejscu.